Teraz.
Za sto złotych ile się kupi według pani? Ile się kiedyś kupiło?
A nic, parę groszy.
Jak pani weźmie taką torbę, to ile się kupi teraz? Na dnie jest tej torby, czy cała?
Proszę pana, ja nawet dwa tysiące emerytury nie mam, mi jest bardzo ciężko.
Właśnie. Jak pani sobie radzi? dwa tysiące emerytury, tak?
Bardzo mi jest ciężko.
Yy, czy, czy, jak to drożyzna, masło po dziesięć złotych, już to...
Bardzo drogo. Drożyzna niesamowita. Rząd się nie nadaje do rządzenia. Ten Absolutnie.
Czy pani, ten rząd y, miał być sto obietnic, jak pani to wszystko widzi?
Absolutnie. Było sto obietnic.
Ile, co zrobili?
Studenci tak, a po wyborach zabiero.
Na kogo głosować? Nawrocki czy Trzaskowski? Kogo pani tu proponuje?
Nawrocki.
Ja, dlaczego on?
Dlatego, że to jest pogodny, bardzo porządny, dobrze człowiek. Dobrze mu z oczu patrzeć.
Y, no nie wiem, że jest szefem I P N-u, że historyk, jak pani to wszystko ocenia, że...
Mądry człowiek to jest. Mnie się Platforma nigdy nie podobała i nie podoba i nie będzie się podobać.
Czy Trzaskowski odpadał pani?
O, no robaki będziemy jeść za niego? Przecież robaki powiedział, że będziemy jeść.
Jak pani tam widziała inwestycje jego, że tak powiem, za ileś tam tysięcy?
Y, ogólnie powiem, że absolutnie mi się nie podoba. Do, y, szkoda, że do, dożyłam takich czasów jak teraz.
Za sto pani Wielką Orkiestrę. Czy popiera pani akcję jako, na Wielką Orkiestrę ogólnie?
No nie wiem, coś tam nie powinien się rozliczyć chyba z tych pieniążków, nie?
Powinien się rozliczyć, tak?
Tak, tak.
No ale nie powinien nic zarobić według pani, na przykład jak ktoś rok pracuje nad tym, czy tam kilka miesięcy, to powinien jakiś procent brać.
No nie, no ale wszyscy się rozliczamy, to i on powinien się rozliczyć.
Czy pani, ale chodzi pani, żeby się rozliczył dokładnie, czy żeby nic nie zarabiał na tym i to jego ludzie?
Żeby nikt na tym nie zarabiał, uczciwie.
Czy wszystko, czy sto procent idzie do tych dzieci, powiedzmy, chorych, na sprzęt?
O właśnie o to chodzi, to jest wielki znak zapytania.
Jaki znak zapytania, rozumiem.
Ja myślę, że no nie narzekam tak.
Narzeka pan, czy jest trójka chociaż tej emerytury, czy, czy coś więcej?
No może jest.
O, tak standardowo, no bo tu mają po dwa tysiące, tysiąc osiemset, tysiąc sześćset, da się za to żyć?
No ale tak, ale, ale ja już nie buduję mieszkania, już nie kupuję.
Czy panu wystarcza na wszystko z tej emerytury? A sam pan jest, to też różnica.
No z babcią i żoną.
<laughs> A to dwie emerytury, tak?
No dwiema.
Jakby pan był sam, przeżyłby pan za te trzy tysiące, powiedzmy?
No w bloku to tak nie bardzo, nie bardzo.
No właśnie, na, na co najwięcej idzie? Na co najwięcej idzie u pana?
No, no, opłaty.
Opłaty. Czynsz jakiś?
No, no czy no, no w blokach.
Znaczy musi być. Ile wynosi? Ile wynosi czynsz? Poszło w górę?
No tak w sumie na, naokoło to tysiąc złotych.
Około, no. siedemset to...
No, no przecież,
Czy jedna trzecia by poszła na samą czynsz?
no, no.
A leki jakieś, nie wiem.
O, no to biorę. No ale rzekomo już po siedemdziesiąt pięć to tam jakaś, co?
Miałby darmowe. Skorzystał pan coś? Skorzystał pan z tych darmowych leków, czy...
No, no bo choruje się już.
Yy, jak pan wszystko płaci, zostaje coś? Te wszystkie płaty, jak pan zrobi, zostaje dużo na życie, czy...
No aby chcieli jeszcze i samochód, tam to, to bo, no bo mam ubezpieczenia, to no to stary już grat, stary grat już ponad dwadzieścia lat, no to panie, pojedzie się to, no naprawy są drogie.
No tak, czy jakieś ubezpieczenie, tak, samochodu, no przecież tam jak się zepsuje, czy coś, czy choroba. No tak, bo to naprawiać znowu.
To,
Czternastka, pomaga coś ta emerytura dodatkowa, ta czternasta emerytura, dostał pan, czy okrojoną pan dostał?
no to tam żona tym tam się zajmuje.
Ale nie wiem. A dużo lat pracy było, jak u pan, dużo lat pracy, tak, jak to u pana wyglądało?
Ja miałem, no ja miałem około czterdziestu lat pracy.
No o niedzielach handlowych pytam, czy powinny być niedziele handlowe?
Dla młodych pracujących powinny być.
Eee, powinny.
Powinny być, bo mają wtedy czas, żeby robić.